Hej, siemano, tutaj agent Salman i witam was w kolejnym odcinku G T A cztery L C P D F R. Moi kochani, pokrótko informacyjnie, bo jedziemy na drug deala. <clears throat> Słuchajcie, jeżeli tym razem nic nie skopałem, jak ostatnio przy Wiedźminie, ten odcinek będziecie mogli obejrzeć w tysiąc czterysta czterdzieści p, e, bo chyba jedynym problemem było to, że ustawiłem sześćdziesiąt F P S-ów, a tysiąc czterysta czterdzieści p nie obsługuje sześćdziesięciu F P S-ów. Także cóż. E, ogólnie troszeczkę nie nagrywałem, bo, bo trochę mi się słuchawki popsuły i muszę nagrać na słuchawkach telefonowych. Dobra. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Muszę nagrać na słuchawkach telefonowych, a to jest, jak zapewne się niektórzy z was domyślają, bardzo mało wygodne. Rączki. To jest bardzo mało wygodne. Wręcz bym powiedział, że to mnie aż boli, ale dzisiaj planuję sobie zamówić słuchawki, więc mam nadzieję, że jeszcze przed świętami przyjdą. <clears throat> Agent Salman, przyjdziecie mi transport. To jest, zgarniemy dowody. G T A pięć jak nie działało, tak nie działa, także to mnie wnerwia strasznie. Jeszcze Rockstar wydał kolejne gówniane D L C, które kompletnie nic do gry nie dodaje oprócz masy dolarów nowych do wydania. Także chwała Rockstarowi za uśmiercenie wręcz legendarnej marki i stanie się nowym E A. Z y, kolejnych ciekawych informacji wspomniałem na fanpage'u moim, że prawdopodobnie pojawi się vlog. No i prawdopodobnie tak będzie. Poczekajcie, muszę tylko zgłosić raport. Nie, halo. Dobra, pyk, agent Salman zdjęty gość. Mamy go. Prawdopodobnie się pojawi vlogasek, tylko muszę sobie ogarnąć sprzęt. No bo wiecie, jak to ze mną jest. No niestety. Drunk driver. Jest różnie. Raz mi mikrofon się podepnie od razu i działa ślicznie, a raz muszę kombinować. I czasami naprawdę te moje sprzętowiska są niesamowite, bo czasami nagrywam chociażby, e, z telefonu jako dyktafonu. Także śmieszna trochę sytuacja. Ej, ej, ej. Dobra, już mam, nie ma przynajmniej dwóch opon, będzie łatwiej. Agent Salman, wszczynam pościg za podejrzanym pijanym kierowcą. Przebiłem mu dwie opony z lewej strony. Dobra, wysiadaj, laska. No wysiadaj. Nie odjedziesz chyba. Jeszcze próbuję?
A no tak, te już są przebite. Dobra, no dalej nie pojedziesz, no. Także wysiadaj, no to nie ma sensu. <coughs> No dalej, wysiadaj. Także no mówię, ogólnie dużo się troszeczkę działo przez ten czas. Więc no kurczę, wracam do G T A cztery, bo nie chcę ciągle cisnąć Wiedźmina. No wysiadaj. Nie chcę ciągle cisnąć Wiedźmina, no po prostu, bo to jest dla mnie, wiecie, niby to jest spoko gra, tak? Ale ciśnięcie ciągle jednej gry to jest bardzo zły zabieg. To jest bardzo zły zabieg. Nie mogę wyjąć broni. O, mogę. Dobra, jest pijana. Wiedźmin jest bardzo fajną grą, ale nie chcę cisnąć ciągle jednej gry. Chcę pograć jeszcze w G T A, chcę pograć może Skyrima na modach. Ostatnio zmodowałem na nowo Skyrima i powiem wam, że jest już o tyle mniej obciążony modami, że praktycznie nie wywala, więc rozważę to. Co tym razem? O nie, bezdomni. Na razie to odrzucę. Bo mamy pięć minut materiału, na razie nie wywaliło gry, więc to jest dobry znak. Chociaż nie gwarantuję, że tak będzie do końca tego odcinka. Ale miło jakby było, naprawdę. Bym się cieszył mega. Ponieważ ostatnio mam problemy z nagraniem tego. Bo co chwilę mi wszystko wywala. Homeless people. Nie, no proszę, dajcie mi coś innego. Dajcie coś innego, please. O, jest zielone. Dajcie coś innego niż bezdomni. Te światełka tak trochę mrygają, co? No dobra, proszę, coś innego, jak strzelanina czy coś. Tak, podejrzana łódka, świetnie. Nie cierpię tych zleceń. Swoją drogą, odcinek, który miał być w poniedziałek. Mm, nie, sorry, w piątek już. W piątek nic nie wrzuciłem, no bo ponieważ... Co, no G T A to jest kupa i ona stwierdziła, że hej, Salman, wal się, nie będzie odcinka. Drunk driver. Agent Salman przyjąłem? Nie, odrzucone. Kurde. Miał chociaż jakąś robotę. No i przy okazji jesteśmy teraz blisko wody, pewnie znowu będzie jakaś zakichana łódka. Chociaż nie powiem, może, może teraz sobie weźmiemy robotę z łódką. No, dzięki, wyczyścili. To jest w ogóle, to jest śmieszne, to jest salon Auto Eroticar i tu zawsze leżą pieniądze. Zaraz wam pokażę. Taka ciekawostka. Zobaczcie, tutaj zawsze leżą pieniądze w tych samochodach.
Uuu, shots fired. Dobra. Siup. Agent Salman, przyjąłem shots fired, jadę na miejsce. Dobra, jednostka w drodze. Ciekawe, jakiej drodze, jak on jedzie w zupełnie innym kierunku. Boże, ci nowi idioci są po prostu... Dobra. Super. Naprawdę super. No dobra, wróciłem. Zobaczymy, jak pójdzie nam teraz. Mam nadzieję, że pójdzie nam chociaż troszeczkę lepiej, jak nie, to odcinek będzie krótszy, no bo jak widzicie, no, no nie da się w ten sposób nagrywać. A wiecie, co jest najlepsze? Ja kompletnie nic nie zmieniałem pomiędzy poprzednimi nagraniami, gdzie ta gra... Dobra, jedziemy. Ja nic nie zmieniałem w ustawieniach gry, nie zmieniałem nic nigdzie. I to wszystko po prostu chodzi teraz jak kupa. Ja nie wiem, może zlikwiduję jeszcze przy okazji mm, Policing Script i Iron Man Moda potem, ale to potem. Zostawię na przykład suche, e, suche L C P D i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jak nie, no to po prostu trzeba będzie to też odstawić na bok. Dobra, wybiłem szybkę. Agent Salman, dogoniłem pościg. Gdzie on jest? Tam jest. Dobra, myślałem, że tu skręcił. Dobra, Staszek, dajesz. Ja pitole, Staszek, kto cię uczył jeździć? Tutaj jest. Największa wada radiowozów. Są niestabilne. Dobrze, Staszek, dobrze. No, kolego. Kurde, co tu się dzieje? Dobra, Staszek, ja w niego przybębnię znowu. No kolego, wysiadaj. No myślę, że serio podpierdziesz radiowóz. No, wysiadaj, kolego. No tu, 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 tu. No, no, no. Staszek, to cię go prawie miałem. Boże, ty baranie. Boże, Staszek. To jest? Ale mi żeście zrobili blokadę. Hmm? Naprawdę, panowie, szacun. Szacun, jestem z was dumny. Jezu! Dobra, nieważne.
Jezu, co tu się stało? Pościg ciekawy, nie powiem. Jezu! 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 Dobra. To, co tu się stało, przekroczyło właśnie wszelkie normy. Zdzisiu. Boże, co tu się działo? I ten jeszcze jakiś facet tutaj randomowy. Masakra, oj. Masakra. Co tu się w ogóle wydarzyło? Ludzie. To jest chore. Dobra, zgłośmy to. Nie to. Halo, agent Salman, mamy go. Gotowe. No. Bo ogólnie nie wiem, czy... O, to jest Zdzisiu. Czy tam Staszek. Tak jak ten baran, co nie potrafi jeździć. Dobra, ludzie, którzy robią problemy. To będzie chyba na dole. Uwaga. Co tam, jakiś tam highlighted route? Ja jestem policjantem. Dobra. Mm, co ja mówiłem? No, że cały czas w tle działa, nie? Iron Man... Nie, dobra. Dobra, kończymy ten odcinek. Sorki ludzie, ale to było już czwarte podejście. Na razie mam tego dosyć. Idę grać w Wiedźmina. Narka, kochani. Pobawię się modami, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cześć.